To zawsze jest ciekawe. Myślę, że dla naszych widzów to też będzie ciekawe. Jeżeli uderzymy, to proszę zobaczyć, my możemy też, bo tu są drgania. Te drgania powodują, że ta fala dociera do mikrofonu. Możemy ją w każdej chwili wygasić przez odcięcie źródła drgań. To tak jak w głośniku. Jak są drgające membrany, to słyszymy. Jak wyłączymy prąd, no to membrany przestają drgać i nie słyszymy, tak? No i już, i do widzenia. Natomiast, żeby pokazać, że istnieje pewne zjawisko, które powoduje, że takie układy drgające,
Kamerton w superpozycji.
tak, no to tak zrobimy, żeby było widać, że są dwa kamertony. Tutaj od razu trzeba wyjaśnić. Kamerton to jest tylko to. Też od razu wyjaśnić, że takie drgania i taki kształt jest bardzo uniwersalny dla kamertonów i na przykład taki kształt takiej literki U mają też kryształy kwarcu, które drgają wskutek przepływu prądu w oscylatorach kwarcowych, które mamy, nie wiem, w zegarkach, w komputerach, w telefonach, wszędzie, tak? I też mają taki kształt, po to, żeby te drgania troszeczkę wzmacniać. Natomiast te drgania tutaj, oprócz tego, że rozchodzą się na zewnątrz, to też tutaj ten kamerton jest w środku przykręcony, a kształt tego pudełka, to jest pudło rezonansowe, jest właśnie taki, żeby dla takiej częstotliwości, jaką te kamertony prezentują, 435 Hz, żeby tutaj w środku powstała fala stojąca. Czyli taka fala, która jakby następuje wzmocnienie tej fali i generalnie kształt pudła gitary akustycznej, kształt pudła skrzypiec to też jest właśnie taki, żeby te fale stojące tam w środku się tworzyły, czyli żeby ten dźwięk, który jest tworzony przez drgające struny, wewnątrz jeszcze dodatkowo się wzmacniał. Tak samo jest w zwykłym gwizdku, w tej wuwuzeli, tam też powstaje fala stojąca i jest to pudło rezonansowe. A my też mamy takie pudło rezonansowe, prawda? To jest tutaj ta jama ustna.
O, mój drogi, masz dużo pudeł rezonansowych, łącznie z tą klatką piersiową nawet tak naprawdę, nie?
Tak.
Też wibruje to wszystko.
Tak, można.
Jak się, powiem ci,
I te dźwięki takie niskie to jest właśnie...
odkąd Daria zajmuje się wokalem i szkoleniem w tym kierunku, to się dowiedziałem, że ten głos może powstawać właśnie i w innych pudłach, nazwijmy to rezonansowych, i gdzieś wyżej i niżej, także masz jamę nosową, która też...
Ale jest, a to właśnie cała uwaga, bo teraz będzie ten część edukacyjna. Jest takie ćwiczenie oddechu chyba z tą sylabą om, gdzie zaczyna się od przepony, potem gardła i aż na nosie się kończy takie om. Ale to oczywiście musi trwać bardzo długo i taki oddech jest...
I nosem. Głośniej, głośniej, zdecydowanie.
Boże, to się tybetańskie <laughs> jakieś rytuały tu zaczynają.
O, kupujcie nasze magiczne bębny. <laughs> Link w opisie.
<laughs> Tak, i magiczne misy, które zakładamy na głowę i...
<laughs> Dokładnie tak.
Dobrze.
Uderzenie w kamerton raz przyniesie ci szczęście.
Dobrze.
Uderzenie w kamerton dwa razy.
I teraz, bo to jakby to jest ten chyba ta część, którą teraz zademonstrujemy, a mianowicie, że te fale także są wzmacniane w pudle rezonansowym i też z tego pudła wychodzą. I tutaj pomiędzy jest tylko powietrze.
Tak.
Natomiast jeżeli te kamertony będą bardzo podobne do siebie, będą miały podobną częstotliwość, to proszę zobaczyć i wygaszam jeden.
Kamerton z Wi-Fi.
Tak, z Wi-Fi, tak. On tu przez Wi-Fi, czyli zero, nie, zero kabla, on nie jest elektroniczny. No i jest, jeszcze raz zrobimy. <laughs> Nie, o Jezu, chciałem tak.
Zbiłeś go.
No poczekaj. Tak,
No może tam coś słychać będzie.
to jest zjawisko rezonansu i to zjawisko jest no, znowu bardzo powszechne. Natomiast jest jeszcze zjawisko, które też fajnie jest pokazać, bo jeżeli o, taką blaszkę mam, nie wiem, czy ona jest oryginalna od tego, ale jeżeli troszeczkę zmienimy częstotliwość jednego z kamertonów, tak, czyli będzie...
To chyba w ten lepiej puknąć.
Czekaj, ale teraz słyszysz tę wibrację, tak?
Dajmy szansę też widzom posłuchać. Jeszcze raz.
Wow, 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 wow. <laughs> To jest dudnienie, tak? Czyli mamy częstotliwości, które są nie takie same, ale podobne. I wtedy te fale nachodzą na siebie i nie wzmacniają się, ale czasami się wzmacniają, bo trafiają te maksima na siebie, a czasami maksimum trafia na minimum, czyli one wzmacniają się i jakoś wzajemnie wyciszają tak okresowo.
Mhm.
Tak? No to można policzyć, to jest dosyć, dosyć proste zjawisko.
Mhm. No zresztą takich efektów się używa też przy różnych efektach muzycznych do gitar i tak dalej, tylko tam prądu się używa.
Tak. Ja nawet do demonstracji to stworzyłem takie pliki ze zwykłymi MP3-kami, gdzie MP3 jest w stereo i na lewy głośnik i prawy idą częstotliwości troszeczkę różne i wtedy jest wow, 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 takie bardzo wyraźnie to wtedy.
To podeślij, a to są jakieś znane kawałki?
Nie, nie, to są tylko sygnały takie jak tutaj, to są jednolite.
A, to podeślij, to w tło wrzucimy.
No okej, dobrze.
To posłuchajcie teraz.
No i to jest dla dwóch, ja nie pamiętam, jakie to są częstotliwości.
No. Zrobię eksperyment. Zetkniemy je. To jest jak w Pogromcach Duchów.
O kurczę.
Nie można łączyć promieni.
A, zdejmij tak, żeby był.
<laughs> I wysadziło internet w całej Europie.
O kurczę. No i tam te ekrany tak. Psz, psz, psz.
Tak jakbyś dźwięk w wiaderku przyniósł.
Uuu.
Uuu, dokładnie.
Dobrze.
No dobra.
Dobrze, mój drogi, to
Widzimy już, że dźwięk to fala i może propagować i nawzajem robić rzeczy.
tak, nie, nie. Dobrze, i teraz
Spopójmy. Czy chyba, że chcesz do tego się jeszcze odnieść?
nie, chciałbym się odnieść jeszcze do tej sprawy, bo tu widzimy, jak właśnie te fale, te dwie fale ze sobą w jakiś tam sposób rezonowały, ale powstawało zjawisko dudnień. I teraz wyobraźmy sobie, że mamy tych fal, czyli wyoscylowanych z różnych strun, z różnych instrumentów mamy wiele i one ze sobą wchodzą w jakąś taką bardzo szeroką interakcję. Niektóre mają niską częstotliwość, inne wyższą i powstają dźwięki. I to jest właśnie to, co doprowadza nas do tych dźwięków, do barw.
Mhm.
To są rzeczy, które są dosyć skomplikowane, ale my na co dzień się z nimi jakby spotykamy.
I tu warto powiedzieć od razu też, że niektóre mają składowe takie, które ze sobą z naszej perspektywy dla naszych mózgów współgrają i mamy wtedy na przykład jakieś akordy, które brzmią, ale też takie, które wzajemnie są dla naszych mózgów nieprzyjemne i wtedy mamy do czynienia z jakąś kakofonią na przykład, takimi dźwiękami, które nie pasują do siebie.
Mhm. Tak.
Cała teoria muzyki jest na tym zbudowana.
Ale jest też,
I zobaczcie, teraz jest pytanie, nie? Czy to jest tylko kwestia tego, że nasz układ nerwowy po prostu tak reaguje na te dźwięki, a nie inaczej, czy też stoi za tym coś głębszego?
wiesz co, tak, z jednej strony rozum mówi, że to tam nie powinno mieć jakiegoś większego znaczenia, ale rozumu nie trzeba słuchać zawsze. Ja trochę podchodzę z przymrużeniem oka do tych muzyk tam w jakiejś częstotliwości, że jest jakaś wiodący jakiś taki motyw częstotliwościowy, tak? Nie pamiętam, jakie to są te częstotliwości, które są takie bardzo istotne, niby współgrają z harmonią naszych komórek.
Mhm.
Jakkolwiek moją ciocię powinienem zapytać, bo <laughs> ona się na tym zna.
<laughs> Zaprośmy ją kiedyś tutaj.
Natomiast bez wątpienia byłem sam świadkiem zdarzenia, które
A to...
Spowodowało, że jednak, jak to się mówi, coś w tym jest. Bo mój kuzyn, oprócz tego, że jest fajnym chłopakiem, to jeszcze tymi misami się, to ja dlatego wspominam o takich miskach tybetańskich. Nie kupujcie tego na pobliskim bazarze, bo one nie mają nic wspólnego z tymi prawdziwymi, które są no, piekielnie drogie i wykonane są bardzo misternie, tak żeby te dźwięki rzeczywiście były harmonijne z naszym organizmem i miłe są. Przede wszystkim są miłe dla ucha, ale byłem tam z moją partnerką u niego i on wtedy nie czuła się najlepiej, bolała ją trochę głowa. I on mówi, to dawaj, zaraz to uleczymy. I słuchaj, położył jej na głowę tą taką dużą misę, jakiś ręczniczek, czy gąbkę, czy coś, tą misę. Walnął ze dwa razy, ona z minutę pod tą misą tak siedziała. I wiesz, widziałem zmianę, no nie? A też zdumienie w oczach, ból głowy zniknął.
Proszę bardzo.
Także ja mówię, no kurczę, kupiłbym sobie taką miskę, ale znalazłem tylko w sklepie AGD taką plastikową i ona nie działa. <laughs>
Nie działa. <laughs> Słuchaj, wiesz co, ja ci powiem tak, jak słyszę takie rzeczy, to zawsze mam jedno pytanie.
No to
Jakby oczywiście, tak jak rozmawialiśmy w którymś z kwadransów, mówiłeś o swoim znajomym, który z pogranicza nauki różne teorie sobie sprawdza.
tak.
Że to jest ważne, żeby oczywiście nie odrzucać różnych tego typu rzeczy, że tak powiem, a priori, bez sprawdzenia, ale jeśli ktoś używa dość fizycznych terminów, mówi, że jakieś częstotliwości wpływają tutaj na to, wie jakie częstotliwości i tak dalej, to ja się pytam, jak do tego doszedł. W sensie musi znać jakiś mechanizm, więc ten mechanizm powinien być w stanie wyłuszczyć i tu się zawsze to sypie, nie?
Mhm. Nie. To jest pradawna wiedza naszych praprzodków, najczęściej z Indii.
No tak. No więc właśnie, więc
Albo tam gdzieś z Ameryki Południowej oni, wiesz, te muszle przytykają sobie do mózgu i...
ja tak uczulam, nie? Ja tak uczulam, wiesz, że jak ktoś na przykład wam oferuje coś takiego, no to warto się zastanowić.
<laughs> Tak, oczywiście. Ja nie, absolutnie.
Warto się zastanowić, skąd on to wie. Jeżeli nie jest w stanie tego naukowo potwierdzić, a używa pewnej terminologii naukowej wskazującej na to, że za tym stoi nauka, a jednocześnie nie ma mechanizmu, no to...
Mhm. Mhm. Ale zauważ, powiem ci tak, że w wielu przypadkach to jest coś, co tak, z jednej strony nauka rzeczywiście pokazuje nam, że jakieś tam dźwięki wpływają na coś i są doświadczenia mówiące, że nie wiem, muzyka taka czy inna wpływa na rośliny, że rośliny generalnie, ja ostatnio gdzieś widziałem Czujniki do liści, które takie mikrodrgania wewnątrz tych liści zmieniają, wzmacniają je i zmieniają w muzykę i to jest niesamowite doznanie, niesamowity dźwięk, tak?
Mhm.
Został zarejestrowany w jednym z instytutów naukowych, tak?
No ale to już pytanie jest...
Muzyka roślin. I to się zmienia i to jest zmienne w czasie i jakby zależne od warunków.
No tak, tylko pytanie, kto jest interpretatorem, nie? I w jaki sposób podda to interpretacji, bo to ty...
No, to znaczy, no tam jest interpretacja prosta, że jest bodziec i jest odpowiedź, tak? I na razie jest tego typu.
No i to ty...
No przecież nikt nie rozmawia z roślinami.
Nie, ja to rozumiem, tylko mówię, to ty ustawiasz, co jest jakby odpowiedzią na dany bodziec, nie? Jakby tutaj jest ta możliwość, bo równie dobrze jak przestawisz parę zmiennych, to ci wyjdzie z tego kakofonia, nie?
No tak, no tak. No z drugiej strony, wiesz, też możesz na przykład sygnał, czysty sygnał, który nie jest falą akustyczną, sygnał elektromagnetyczny, zmienić
Mhm.
w drgania membrany i w ten sposób nagle okaże się, że coś, no bo tak naprawdę w naszych głośnikach, wy teraz to oglądając, słyszycie sygnał, który został już kilkukrotnie przemieniony, bo ten mój sygnał akustyczny, który jakby u podstaw ma drganie strun i jakieś tam wzmocnienie w tych różnych elementach, on dociera do mikrofonu, zmienia się w sygnał elektryczny i tym kablem poprzez tam wzmacniacze u pana Braza jest jako czysto cyfrowy zapis wmontowywany w tę audycję, a potem drogą czy to przewodową, czy bezprzewodową trafia do waszych komputerów, waszych telewizorów i w głośniki na powrót interpretują ten sygnał jako po prostu zmianę napięć i drgają, wychylają się, bo tam jest cewka i magnes.
Mhm.
I w cewce płynie prąd i magnesy, cewka staje się magnesem i te dwa magnesy się albo przyciągają, albo odpychają, zaczyna się drganie i wypychana jest ta energia i ona spręża i rozpręża cząstki na drodze do waszych uszu.
Mhm.
No i tam dalej jest, a w waszych uszach to się zmienia znowu w sygnał elektryczny i neurony to znowu interpretują. Dlatego to jakby jest bardzo, bardzo daleka, bardzo długa droga.